Jesteśmy w laboratorium termometrii w pracowni temperatury. Przechowujemy tutaj państwowy wzorzec miary jednostki temperatury. Możemy wzorcować czujniki temperatury od minus 189 do 1553 stopni Celsjusza. Wzorcujemy również komórki punktów stałych. Wszystkie cząsteczki drgają i w zależności od intensywności tych drgań, im bardziej są intensywne, tym wyższa jest temperatura danego ciała. Im mniejsze są drgania, tym mniejsza jest temperatura danego ciała. My to tu mierzymy. Zajmujemy się tutaj przede wszystkim pomiarem oporu, rezystancji. I na podstawie tej rezystancji wyznaczamy temperaturę. Pomiary temperatury są wykorzystywane w absolutnie wszystkich gałęziach gospodarki, zarówno od produkcji żywności, produkcji leków, jak i nawet w aeronautyce. Gdybyśmy nie dokonywali dokładnych pomiarów temperatury, mogłoby dojść do różnych poważnych problemów. W wypadku leków mogłyby one ulec zepsuciu, w wypadku jedzenia również mogłoby się zepsuć. W wypadku przemysłu ciężkiego mogłoby dojść do różnego rodzaju katastrof. Nie doszliśmy jeszcze do końca możliwości pomiarowych. Wciąż rozwijane są nowe metody, nowe termometry. W niedługim czasie powinniśmy móc rozwijać metody pomiaru temperatury termodynamicznej, więc jest na co czekać.